Człowiek może wyleczyć się ze swojej choroby tylko wtedy, kiedy ma już jej tak serdecznie dość, że nie jest w stanie zrobić nic więcej, nie?
Mhm. No tak. Tak. Mhm.
Tylko wtedy jesteś w stanie odbić się od dna, kiedy tego dna dotkniesz.
Mhm.
Bardzo często, powiedzmy, gdy mówimy nie, to jest takie źle postrzegane, jak możesz mi powiedzieć nie?
Mhm.
Nie? Czyli ktoś cię o coś prosi, a ty mówisz jasno, stanowczo nie.
Mhm.
Nie?
Mhm.
I ktoś to odbiera jako jak gdyby akt takiego egoizmu, wrogości i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Podczas gdy tak naprawdę spośród wszystkich ludzi, którzy pomagają tej osobie, niesiesz tej osobie największą pomoc, bo przybliżasz tą osobę do momentu, w którym ta osoba będzie miała tak serdecznie dość tego swojego problemu, że go po prostu rozwiąże, bo nie będzie innego wyjścia.
Mhm. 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 Mhm.
I teraz im więcej pomagamy, im więcej angażujemy się jak gdyby w przejmowanie ciężaru, który nosi na sobie drugi człowiek, tym tak naprawdę ugruntowujemy go w jego cierpieniu, bo zdejmujemy część jak gdyby tego bólu z tego człowieka, podczas gdy ten człowiek zamiast po prostu rozwiązać ten problem mówi, ach, nie jest jeszcze tak źle, jeszcze dam radę.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm. No, jest akceptowalne to, nie?
I ugruntowujemy tego człowieka jak gdyby w jego cierpieniu.
Mhm.
A ci, którzy są postrzegani jako takie właśnie najwięksi egoiści, którzy jasno powiedzą nie, to są w mojej opinii ludzie, którzy niosą najwięcej pomocy takiemu człowiekowi.
Mhm. Mhm.